Kiedy miasto jeszcze śpi, oni szykują się do akcji. Niezależnie od warunków, gotowi i zdeterminowani. Niewidzialni bohaterowie naszej codzienności. P U K Patrol. No, na wiosnę to na razie się nie zanosi.
Gdy zaczynają się opady albo występuje gołoleć, uruchamiamy akcję zima.
W imieniu mieszkańców prosimy o uruchomienie akcji Lato. A teraz na poważnie.
W tych śnieżnych bestiach za godzinę zasiądą kierowcy i wyjadą odśnieżać piaseczyńskie ulice. Dziś będziecie mieli okazję przejechać się z jednym z nich.
No, jednostki naprawdę imponujące.
Nie jesteśmy oczywiście jak straż pożarna, ale mamy swoje alarmy i interwencje. Nie dotyczą one co prawda ognia, ale śniegu. Pojazd załadowany, gotowy do boju, a dzisiaj waszym kierowcą, z którym pojeździcie sobie po terenie, będzie Nazarij. Na swoją trasę jedziemy. To co zwykle.
Czy kierowcy ustępują pojazdom takim jak pług? Jakie są największe wyzwania akcji zima? Przekonajmy się.
Jedziemy za Nazarim, który dowodzi tym oto śnieżnym potworem. Jak widzicie, odśnieża i posypuje drogę, ale tutaj dojechaliśmy do takiej fajnej sytuacji, czyli korka. No i co? No i stoimy. Posypywarka nie jeździ pomimo korków. Posypywarka jeździ tak jak każdy inny pojazd w ruchu drogowym. Dlatego nie spodziewajcie się, że w godzinach dużego natężenia ruchu posypywarka będzie wszędzie i natychmiast. Tak samo uczestniczy w ruchu jak inne pojazdy.
Nie wygląda to na łatwe zadanie, szczególnie że padało wczoraj i tak samo pada dziś.
Ulica to nie tylko pas jezdni, ale także zatoki przystankowe. I za każdym razem, jak sobie tutaj poobserwujecie, to kierowca wjeżdża w taką zatokę i posypuje teren tej zatoki. Na rondzie raczej jest jedno kółko, chociaż tym razem Nazar postanowił zrobić dwa. No rondo, jak wiadomo, jest, jest trudne, nie tylko ze względu na przepisy ruchu drogowego, ale także na manewry, więc lepiej, żeby było dobrze posypane.
Kto by nie chciał się na rondzie pokręcić taką maszyną? A po jakim czasie działa ta cała sól?
Śnieg i błoto pośniegowe to nie jest tak, że jak posypiemy solą, to tak jakbyśmy polali gorącą wodą, więc chwilę musi zająć. Oczywiście na terenie gminy Piaseczno mamy drogi, którymi nie zajmuje się P U K. Są to drogi na przykład powiatowe, wojewódzkie lub krajowe. One mają swoich zarządców I to do ich obowiązków należy utrzymanie ich w należytym stanie. Dotyczy to zarówno dróg, jak i chodników przy tych drogach. Mam tu taką aplikację, gdzie mogę na bieżąco śledzić położenie każdego pojazdu, który uczestniczy w akcji zima. Nikt się nie schowa w zaspie i nie będzie oczekiwał na lepsze warunki. Jedziemy zobaczyć, co pan robi na ulicy Kombatantów. I oto właśnie mijamy pana z ciągnikiem, który odśnieża nasze chodniki. Przed chwilą w aplikacji był na ulicy Kombatantów, już jest na ulicy Julianowskiej i odśnieża dla was chodnik.
A co na to wszystko ma do powiedzenia sam Nazarii?
Dobra, jedziemy? Właśnie jesteśmy na Józefosławiu, tu jest najtrudniej, bo tu jest duży ruch, dużo mieszkańców, dużo nowych osiedli i jak najbardziej im przeszkadzamy we wszystkim. Ale chcą mieć piękne, odśnieżone drogi. Często kierowcy nie wpuszczają, blokują, chociaż pokazujesz im kierunek, pokazujesz wszystko, jesteś na sygnałach. Czasami trzeba zawrócić na, na takiej drodze, zawrócić, że po prostu no trzeba i tyle, nie? No ale blokują cię ruch, wyzywają cię i no, trudno. <laughs> Albo z tym się pogodzisz, albo, albo, albo nie i tyle.
A w marznący deszcz o skutki ciężko.
Teraz zaczęło padać jakiś marznący deszcz. Ja wróciłem na bazę, mam troszkę innych zajęć. Chłopaki zostali na mieście i działają. I będą działać do skutku.
Bo tak jak przykładowo asfalt, tak? Jeden raz posypiesz solą większą dawką i on od razu puszcza, tak? A jak jest kostka, to trzeba nawet dwa, albo nawet czasami trzy. I to jest tak, że sypiesz, podgarniasz, sypiesz, podgarniasz, no i, no i tyle, nie? Dobra, tu musimy wcofać. Wszyscy sali. Dziękuję jednym, dziękuję drugim. Jest okej.
A my dziękujemy wszystkim trzecim za cierpliwość do naszych kierowców, każde przepuszczenie i dobre słowo. Obserwujcie nas na ulicach i w internecie.